Jestem tak.
Szkoda, że głosowałam na
Hornet jesteś?
No.
A, on się zmutował.
E, on się
Aha.
Aha.
On
Stopana.
Lu.
Zabiłem, zabiłem chyba. Chyba zabiłem. Ale padł ciało, ale ciało padło. Niesamowite.
O nie, wentylator już nie żyje.
Aha, już już zaczyna.
Wiedźma już odpaliła się.
Chyba w tej samej sekundzie, co było zgłoszenie, on akurat padł, co nie? Nieźle.
W sensie jest, jest szansa, że wampir go ugryzł i coś się zgliczowało.
Możliwe, że idealnie jeden do jednego poszedł ciało.
Znaczy, bo ja widziałem premiuma i ciało premiuma, to jest jakiś morphing musi być.
Na pewno, bo też zauważyłem e... morfinga.
Dobra, najpierw e, pozwólmy wentylatorowi powiedzieć ostatnie słowa.
Ale,
Ale wentylator nie żyje!
Ale, ale ja nie żyję!
Nie żyje on.
Jak wentylator
On nie żyje, wentylator.
Wentylator nie żyje.
Wentylator żyje.
A, U mnie żyje!
Podwójnego deda.
Nie żyje.
Dobra, dobra.
U mnie nie żyje.
Wentylator sam powiedział, że nie żyje, więc nie żyje.
Okej, to wyrzućmy go, zobaczymy, czy nie żyje.
Tak, wyrzućmy.
Jakby ktoś mógł na niego głosować jeszcze.
Tylko ta połowa, co widzi, że on żyje, do tego.
Wywalcie mnie, S.
Wyrzućmy go, wszyscy co widzą go. Głosujemy na niego.
Będzie potrójnie że martwy. Będzie potrójnie martwy.
Tak.
O matko, faktycznie.
Holy moly.
Ale się gra, gra zaraz, gra się zbaguje, gra się zbaguje. Na bank.
No one was ejected.
O, co jest?
Gra się zbaguje.
Tylko dwa razy zginąłem.
Nie. O, ciało. Nie, nie zgłaszajcie, nie zgłaszajcie.
O, jego ciało.
On my moje ciało zgłoszę.
Tak, oglądajmy je.
Nie dość, że został zabity, to jeszcze został wygłosowany i jest jego ciało.
Oglądamy
Nie ma niesamowite.
Jeszcze łyczka była.
Jeszcze Wit.
Czyli idealny moment zabójstwa było.
Chyba inżynier. Steve'ek może być spajem.
To jest
Ło-
Ile? Ile? Ile?
Ja, zgi ja zginąłem.
Ile?
O kurde.
Czekaj, jeszcze raz się pokazał wenty?
No bo wentylatora ciało leżało.
E, bo moje ciało
Mandarynka nie żyje.
Aha.
E, musimy Witchkę znaleźć.
No, jak najszybciej.
To się nie zobaczy.
No nie wiem właśnie, wiesz, bo dwa, dwa kile tak naprawdę są na storage'u.
Ja coś- Kto nauczył dziecko wentować?
No, dziecko wentuje.
Ale będzie
Dziecko wentuje.
Mam- mam-
Domyślam się, ale powiem to, bo why not?
Mam, mam wrażenie, mam wrażenie, że ono, że ono sobie znalazło skrzynkę z narzędziami, dlatego wentuje.
Akurat już nie żyje, możemy mówić rolę. Tatę naśladuje.
Ej, nie, Chipsek, dobrze, że, ale dobrze, że nie naśladuje w taki sposób, że poszedł po mleko, nie?
Nie, to
Ale Turet już nie żyje, nie, nie bój się, nie strzelam cię.
No co, dajemy na Tureta teraz.
Ja dosłownie nie żyję, chłopie.
Ja, ja, ja go nie widzę.
Nie,
No, żyje.
Ale Kogo wy, jak wy widzicie Tureta znowu?
Ja za dużo wypiłem.
Strasznie wczoraj zachlałem. Paliłem blanty do piątej rano. Film mi się urwał, jak leżałem w rurze. Teraz mnie krzyż na
Moim zdaniem to jestem ja. <laughs>
Moim zdaniem to jest nowy Patrick, ponieważ iż zmienił się we mnie.
A moim zdaniem to jest yy, odklejona.
Ja myślę, że to jest Turet.
Ja teraz nie wiem, co to, jakie są prawdziwe oskarżenia, jakie są fałszywe oskarżenia.
Prawdziwe oskarżenie jest na no, nowego Patrixa.
Ale powiem tak, Nieprawdziwe to są, bo widziałem jeszcze jedną osobę, która z- za mnie się prze...
A ja widziałem ciebie, który przebrał się ze...
Eee, mandarynka.
W... Ja ci powiem tak, ja widziałem się, siebie samego w se, wychodząc z security, goniłem siebie samego i, pu- i otworzyłem drzwi na, e, w tym dolnym korytarzu pomiędzy elektrykiem a O dwa. Już centralnie przed zgłoszeniem nie widziałem e, nick e, nowy Patryk.
Ale ty, ja tam przebiegłem normalnie.
A to nie były przypadkiem te drzwi za, e, zamknięte, bo, e, bo zamknąłeś, żebym ja nie mógł cię zobaczyć?
Ja otworzyłem te drzwi.
Ale, cia, ale zostało zgłoszone i tego, do, zdążyłem zobaczyć twój nick.
Ale te górne drzwi otworzyłem. Ale ty, ja otworzyłem te górne drzwi jak tylko.
Jakieś inne oskarżenia poza, Neu- poza Patrixem?
Tak, Chipsek wentuje razem z y, Steve'kiem. We dwóch wentują.
Nie, to nie moje dziecko.
<laughs> To nie moje dziecko.
Już nie dziecko, tylko dorosły.
To już dorosły.
jest
Dobra, to ja głosuję na kogoś.
A sami mandarynka nie żyje?
Dobra. Jedziemy, Chipsek.
Ja głosuję na Patryka.
To ja na Chipska.
Ja na Patryka.
O.
Ej, mandarynka teraz powinna umrzeć.
O ja pierdolę, ile żółtych
Tiebreaker.
Ej, mandarynka nie żyje.
Nie,
Tiebreaker na Chipsku akurat.
Y, Jest tutaj tiebreaker akurat.
Mandarynka padła.
Jest tiebreaker tutaj.
Tak, ale tiebreaker zagłosował na kogoś innego.
Co by tu zrobić?
A co tam się z tobą dzieje?
Okej, Steve'ek tu padł. Znaczy, co?
Jasny gwint, mam kolejnego.
Ja też mam kolejnego akurat.
No.
E, powiem wam szczerze, follow, y, którego goniłem, bo nagle miałem morflingowego gościa, dogoniłem i nagle odmienił mi się w ostatniej chwili na follopa. Y, zabił na moich oczach.
O, jak ja jestem teraz w labie.
Ogólnie Chipsek, wytłumacz się, dlaczego Steve'ka zabiłeś.
Gdzie zabiłem?
Jest jego ciało w przejściu między Electricalem a O dwa.
A tylko ty z nim, tylko, tylko ty z nim biegłeś.
Nie dowiemy się dalej. W przejściu między elektrykalem a...
A O dwa.
To głosujemy Folopa czy Chipska?
Jestem teraz w labie i mam tam y, mojego czwartego taska. Chwalę się, tak.
Nie, mam siódmego taska w labie.
Serio, ja jedyny skończyłem wszystkie taski?
Patryk, ja, ja widziałeś, jak ja wchodziłem do laba.
Ja też skończyłem.
Jak pijany jestem?
No ale- No ja ciebie widziałem, no. To musiał być Morphling.
No to, u ciebie był Morphling, No właśnie, to u ciebie był Morphling, czy u, u mnie był Morphling?
No to albo Morphlinga widziałeś, albo kłamiesz.
No, zdecyduj się w końcu.
A teraz widziałeś-
Ale ja o tobie nawet nie gadam. Ja o tobie nawet nie gadam. Ja biegłem z Chipskiem i ze Steve'kiem przez chwilę, poszedłem do kamer, siedziałem z pięć sekund, cofnąłem się w dół i ciało jest w przejściu. A tylko Chipsek biegał ze Steve'kiem. No to nie wiem, albo to jest Chipsek.
Widziałem Steve'ka. Słuchaj, widziałem Steve'ka na początku gry, robiłem asteroidki z nim. Pobiegłem do laba, a on pobiegł do elektryka. No to co teraz ty robić, albo widziałeś Morphlinga.
No to nie wiem, to musi być... No to musi być Morphling, no.
No to Flup, Fo,
No, to tak, czyli Polop.
No to Folop.
Folop i Kryhaaak jest, są impostorami.
Co ja jestem impostorem?
Polop.
Dobra, to wywal... to bierzemy tego Folopa za burt.
Pierw Folop, który znowu na siebie głosuje, a potem Kryhaaak.
No, co miałem niby zrobić?
Mówię ci, trzeba się umieć bronić, nie? I nie mówić, że lights out.
Eee...
No niezły Chipsek jesteś.
Eee, dogadamy się.
E, witam.
Oj.
E, narka.
No witam. Wolisz być, lubisz być przeklętym, Chipsek?
Nie no, jeszcze witchu, zwitchowam.
Zliczowałeś go?
Kryhaaak, Kryhaaak, powiedz, że to
Nie, nie, cooldownu nie miałem. Cooldownu jeszcze nie miałem.
Dobra, chodź, napra naprawimy, naprawimy szybko. Naprawimy szybko.
To tak naprawdę był glitch i on był. No.
Kryhaaak, powiedz, że to nagrywasz.
Tak, tak.
Rozwalę was wszystkich trzech.
Naprawię, naprawię reaktor. Witchy go. I nie będziemy na niego
Nie
Je, Jeszcze, jeszcze, jeszcze dziesięć sekund.
głosować.
Czyli moment, kiedy twój sidekick to impostor.
Nie znajdziesz.
Możemy zginąć, ale, ale jak,
Pięć sekund.
Przecież wiedziałem od początku.
jak, jak go zwiczujesz, to ten, skipujemy spotkanie jak coś.
Dobra, mam już spela gotowego.
Dobra, szukamy go, szukamy.
Znajdź mnie.
Dobra, jedziemy panowie.
Albo nie, zrobię przycisk, bo zaraz y, zrobię taski.
No.
Trzeba, trzeba sprawdzić, ile tasków jest.
Tak, tak.
Nie no, nie zrobimy, odklejona ma chyba dwa.
Kryhaaak.
No to
Ty, ty fałszywcu jeden.
No, ma
Mandarynka.
Chipsek, to ty zabiłeś, chamie.
Kurde no, byłem przekonany, że jesteś tym sidekickiem, aż w końcu zobaczyłem, czemu nie zabijasz.
Ale jak mogłem...
Fałszywcu.
No to Chipsek.
Chipsek, a Chipsek co masz?
możesz? Jackala mam przecież, strzelaj,
No, Jackala.
Ale jak możesz mieć, jak możesz mieć Jackala, jak mówisz, że sidekicka miałem mieć, o co chodzi?
brawo. No bo
Yy, nie można, nie można dać sidekicka impostorowi, masz generalnie
What?
Od kiedy?
przy sobie nawias fake sidekick.
No ty.
Od kiedy jest
A, czyli on dał, on dał mi fake, fake sidekicka, ta?
Ja Tak.
No to zmień te ustawienia, bo ja, ja, ja nie chcę się oszukiwać.
Dobra, y, próbujemy go jeszcze raz y, Kilnąć, czy go wygłosować?
Nie
Nie, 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 dawaj, kończymy to.
Nie.
Dobra, ja, ja nawet głosuję na siebie. O, jeszcze nawet.
Nie, Wow.
Dobra.
Potem Makera, potem jeszcze mnie.
Ja myślałem, że turret.
Ale trio was y, za- zabrało.
Potem jeszcze coś miało.
I ten ja, co zginął.
Fake sidekick.
Trzy razy.
Ja się.
Ale to jest do bana ta opcja.
Dobre to jest. Ja nie wiedziałem, że takie coś istnieje.
Content chciałem zrobić.
No to zrobiłeś.
Content.
Dlaczego istnieje?
Content,
Dlaczego